Nie wiem nic na pewno. Miałam być na pewno. Jesteś jak pełnia. Jesteś jak pełnia. Jestem na fali mimo przepowiedni. Po nowej damie znów badam sejfy. Pamiętam czasy, jak byliśmy pewni, jak byliśmy wierni, sobie nieśmiertelni. Wszyscy moi wrogowie zapadli w sen. Wszystkie moje były chcą dorwać mnie. Nowe, nowe plotki skaczę przez nie jak przez płotki. Top modelka mówi mi, że jestem słodki i pyta mnie o jakimś friendzone. Ja nawet nie wiem, co to jest, yo. Choć pokażę ci piekło, pokażę ci fake love. Nie wiem na pewno. Miałaś być na serio, został tylko błysk. Jesteś jak pełnia, bo nie dajesz nic. Jesteś jak pełnia, bo nie dajesz nic. Nie wiem nic na pewno, na pewno nic nie wiem. Miałaś być tu ze mną, został tylko błysk. Jesteś jak pełnia, bo nie dajesz nic. Żyliśmy do pełna, dziś nie mamy nic. Eee. Powiedz, co czujesz, gdy siedzisz znów sam w pustym hotelu, gdzie świeci się pięć gwiazd. Nawet jak ujrzysz ich tysiąc i tak, nie, nie zagoisz tych ran. Mogą tu dla ciebie nawet sięgać dna. Robić rzeczy, których nie widziałeś w snach. Zrezygnować z siebie, żeby dać im czas. Ty myślisz znów o mnie, ja nie dam ci spać. Wiem, wiem, stoisz w blasku pełni. Wiem, wiem, byliśmy nieśmiertelni. Wiem, wiem, nie wyciągnąłeś lekcji. Może następną się spełni. Nie wiem nic na pewno. Nie wiem. Miałaś być na serio, został tylko blask. Jesteś jak pełnia, bo nie dajesz nic. Jesteś jak pełnia, bo nie dajesz nic. Nie wiem nic na pewno, na pewno nie wiem nic. Miałaś być tu ze mną, został tylko blask. Jesteś jak pełnia, bo nie dajesz nic. Żyliśmy do pełna, dziś nie mamy nic. Eee, co noc, co noc, ty nie dajesz mi spać. Znów ślepnę od gwiazd. Co noc, co noc, ty nie dajesz mi spać. Znów ślepnę od gwiazd. Gwiazd. Nie wiem nic na pewno, na pewno nie wiem nic. Miałaś być na serio, został tylko bez. Jesteś jak pełnia, bo nie dajesz nic. Jesteś jak pełnia, bo nie dajesz nic. Nie wiem nic na pewno, na pewno nie wiem nic. Miałaś być tu ze mną, został tylko błysk. Jesteś jak pełnia, bo nie dajesz nic. Żyliśmy do pełna, dziś nie mamy nic. A.